Nie odkopujcie zakopanych piramid. Kryją część, z której można stworzyć niebezpieczną maszynę, która jeśli trafi do centrum wszechświata, to zniszczy wszelkie życie we wszechświecie i nigdy się nic nie narodzi. Właśnie w nim. Szukajcie piramid tych na zewnątrz. One mają złoto i informacje na temat różnych nauk. Niektóre są fałszywe, ale niektóre okej.